Blisko 35 tysięcy złotych zebrano podczas piątej nocnej jazdy ratowników w Jedliczu. W tym roku wolontariusze zbierali środki na rehabilitację dla Grzegorza Karasia z Miejsca Piastowego. W akcji wzięli udział strażacy oraz przedstawiciele służb ratunkowych z całej Polski. Odbyły się pokazy, prezentacje i koncerty.
W tym roku padł rekord, ponad 190 samochodów służb mundurowych, Straży Pożarnej, Policji, dużo karetek pogotowia z racji tego, że jest to na rzecz ratownika medycznego, ale także Służba Ochrony Kolei, Inspekcja Transportu Ruchu Drogowego, mamy Wojska Obrony Terytorialnej, Podhalańczyków. Cała mobilizacja, cała integracja na rzecz takiego etosu służby mundurowej pomocy drugiemu człowiekowi.
Organizatorem akcji charytatywnej jest portal Krosno 112 oraz Ochotnicza Straż Pożarna Dobieszyn. W ubiegłych latach zbierano środki m.in. na pomoc dla Hani oraz Olusia. W tym roku ratownicy zbierali pieniądze na rzecz Grzegorza Karasia, ratownika medycznego z ponad 25-letnim stażem. 2 lata temu doznał on rozległego udaru mózgu.